Witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Bielas Hodowca. W dzisiejszym filmie będziemy spawać właśnie nasze zastrzały i nasze półeczka, tak jakby pod odchowalnik w szopie. W szopie będziemy spawać, tam gdzie sprzątaliśmy. I co? Zapraszam was do oglądania. Teraz będziemy sobie jeszcze ucinać tutaj rurkę pod kątem tutaj bardziej, bo nie dochodzi nam do tego. Do właśnie naszej. Teraz widzowie tutaj będziemy to właśnie przyspawywać. Zobaczymy, jak nam to pójdzie w ogóle. Czy nam to w ogóle pójdzie. Ale postaram się tutaj, żeby było ekstra to przyspawane. Muszę tylko podłączyć właśnie nam spawarkę tutaj. Podłączamy spawareczkę. Elegancko będzie podłączona również. No. Także tu mamy elektrody. A tutaj jest nasza rurka. Z tej strony było cięte. I ta nasza rurka przyjdzie tak. Tylko znowu ją źle obciąłem, wam powiem. I muszę ją sobie obciąć jeszcze raz. Jednak stwierdziłem, że przyspawuję to i koniec. Może w sumie to nam się uda tak, o. No nic. Włączamy spawarkę. Ja was tutaj sobie ustawię w tamtą stronę bardziej.
Generalnie widzowie, nie będę spawał tych zastrzałów, bo po prostu się wytapiają. A powiem wam, zaraz wam pokażę, jaka ta konstrukcja jest tutaj wytrzymała. Spójrzcie sobie na tą konstrukcję. Tutaj jest zaspawane. Jeszcze muszę to trochę od dołu chwycić, ale teraz mogę wam trochę pokazać. Spójrzcie. Daję nacisk, to tylko się wygina, nic więcej. A jeżeli nie będzie wytrzymywać, to po prostu wymyśliłem, że mogłem tak w sumie od razu, że dotnę tutaj łatkę do dołu i będzie po prostu stało do łatki, ale jak na razie jest ładnie. Także elegancko. Teraz została nam jeszcze tutaj druga strona. Czekajcie, wam wezmę światło jakieś. Tu została nam teraz jeszcze druga strona. O, tu gdzie jest zeszlifowane, tu mamy, nawet jest zaznaczone, widzicie? O, no. Także ja teraz tutaj wytnę sobie dziurę i będę mógł tutaj też spawać. Także teraz do góry was winduję, elegancko. Tutaj. O proszę. Trochę was obrócimy do góry. I teraz ja będę tutaj wycinał. Też jeszcze muszę sobie zaznaczyć, na jaką mniej więcej szerokość. To tutaj. Do tego miejsca. I tu. Dobra, czyli dotąd i dotąd, tak? Dotąd, dobra. Oczywiście zasady bezpieczeństwa są, okularki są ubrane przeciwko odpadom, jak będą lecieć. I teraz możemy ciąć.
Także widzowie, tutaj mamy teraz kątowniczek i trzeba sprawdzić poziom. Tutaj, jak się to ustawi już, o, musiało być tak jak teraz. W ten sposób. Także dobijamy to młotem. Tam do końca. I tutaj to już mamy. No. Także tutaj jeszcze w ten sposób będzie musiało być jak teraz. O. Tylko trzeba oczywiście to zeszlifować. Także ja tutaj sobie już oszlifowałem właśnie nasz płaskownik, że tak powiem. I teraz będę go przyspawywać. Zaraz się widzimy, jak zmasuję sobie wszystko ładnie i będzie ustawiona spawarka. No, widzowie. Poziom jest. Konstrukcja zrobiona. Zaraz zakładam klemę i przyspawujemy. A jeszcze trzeba sprawdzić tutaj. Ale jeśli jest poziom, to tutaj w sumie nieważne, bo po prostu ma być zasunięty, więc ciul. Tam robiłem na oko w sumie, bo zapomniałem, że trzeba <laughs> poziom sprawdzić, ale poziom jest w samej kropce, tak jak tutaj, także jest dobrze. No, także spawarka tutaj już jest uszykowana, masa jest złapana, zobaczymy, czy będzie łapać, bo ustawiłem sobie ją tam, ale to wszystko i tak jest połączone w jedną kupę, pospawane, więc raczej powinno masować. Ja was sobie ustawię tutaj, w tym miejscu i zaraz będziecie widzieć, jak będę spawał.
No, także wyspawane mamy tutaj wszystko. Teraz idę po jakąś łatę lub deskę i sprawdzimy wytrzymałość. Widzowie, mam tutaj taką belkę przyniesioną. Usiądę na nią i sprawdzimy, czy wytrzyma moją wagę, czyli około tam 88 kg. Teraz jest, znaczy około 90, ale teraz jest redukcja, więc około może 88, więc dobra, więc sobie zobaczymy. Także sprawdzamy wytrzymałość naszego sprzętu. Chwila prawdy. Boję się trochę, ale czekajcie. No. Także będą musiały być zastrzały. To wiadomo, nie będzie ważył tam tyle samo kilo co ja teraz tutaj ważę. Ale swoją wagę będzie miało. Około, tak myślę, że sam odchowalnik około blisko z 20 kilo na pewno nie, ale tak z 15 na pewno będzie ważył. Więc przyniosę obciążenie i sprawdzimy po prostu na obciążeniu, ile to będzie wynosić. Ale jeżeli nie będzie szło po mojej myśli, to po prostu tutaj, jak mówię, damy jeszcze kołeczki, możemy dać i będzie picabello manifest. Także patrzcie, to się ugina tutaj, spójrzcie. Ale mówię, tutaj w tym miejscu za każdym razem możemy, w każdym bądź razie możemy dać taką tutaj łatkę w tym miejsce na dół i będzie picabello. Chociaż sobie porobiłem takie rurki, poucinałem, żeby tutaj dać po prostu taki zastrzał, o, w ten sposób. Ale chyba to nie zda egzaminu, bo albo ja po prostu na za dużym natężeniu po prostu spawałem. Się okaże. Także co? Ja dziękuję za oglądanie. Widzimy się już jutro. Subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie. Na razie i cześć!